Zasubskrybuj kanał, a już zawsze będziesz na bieżąco z nowościami z Minecrafta. Wszyscy nowi widzowie niewątpliwie są zadowoleni z kontentu, jaki tutaj dostarczam. Dołącz do nich. Będę z wami brutalnie szczery. Naprawdę nie wiem, jak podejść do nagrywania tego materiału. Teoretycznie wszystko jest jasne. Snapshot jest niby niewielki, a tak na dobrą sprawę jest tak ogromny, że nie wiadomo jeszcze, o co w tym wszystkim chodzi. Nie jestem też pewien, w jaki sposób powinienem nagrać dla was ten materiał, dlatego będzie to częściowo przegląd, a częściowo i granie. Mam nadzieję, że mimo wszystko taki materiał wam się spodoba i dla zasięgu zostawicie łapkę w górę, by jak najwięcej osób się dowiedziało, co znowu Mojang świetnego dodało na Prima Aprilis, a w pełnej aktualizacji zapraszam do oglądania. Cała przygoda zaczyna się już w menu głównym. Nie mamy, jak dotychczas, panoramy. Są tajemnicze znaczki, ewidentnie nawiązujące do Matrixa. Mamy też oczywiście zmienioną nazwę gry z Minecraft na CraftMine. I uwierzcie mi, jest to zdecydowanie adekwatna nazwa. Przy tworzeniu świata widzimy tylko dwie zakładki, gra oraz więcej. Jak sami zresztą widzicie, nie ma też nigdzie tutaj chociażby zakładki z eksperymentami. Po stworzeniu świata zawsze będziemy pojawiali się w tym samym miejscu. Jest to nowy biom. Biom nazywa się po prostu hubem i jest to tak na dobrą sprawę wszystko, co widzimy tutaj, jako centrum. Do szczegółów tego hubu za chwilkę przejdziemy, jednak wcześniej chciałbym wam omówić rzeczy w formie przedmiotów czy bloków, jakie zostały dodane w tej żartobliwej, ale naprawdę świetnej aktualizacji. Zaczniemy od pierwszej nowej rzeczy. Ten migający crafting nie jest zwyczajny. Jest to Dimension Control. Kiedy wejdziemy z nim w interakcję, zobaczymy chmurkę z napisem Sky, a także będziemy mogli sobie Skybox z tego wyjąć. I co ciekawe, gdy to zrobimy, to on faktycznie znika. Autentycznie nigdzie go tutaj dookoła nie ma, choć oczywiście powinniśmy go widzieć. Oczywiście, jeżeli zdecydujemy się go z powrotem odłożyć, wówczas niebo, słońce i wszystko wraca. Kolejnym nowym blokiem jest blok SkyLOL. Pomimo że mamy tutaj napis LOL, to w istocie w nazwie bloku tego już nie zobaczymy. Blok, zgodnie z nazwą, jest blokiem nieba.
Konkretnie mówiąc, jeżeli go postawimy, to wszystko, co jest w zasięgu za tym bloku, co ten blok nam zasłoni, będzie przykryte niebem. I jak sami widzicie, po prostu widzimy przestrzeń, tak jakby teren w tym miejscu się nie wczytał. Jako że jest środek dnia, to pode mną jest oczywiście księżyc. I ten księżyc powoli pnie się do góry, żeby zrobiła się tutaj oczywiście noc. W odpowiednich konfiguracjach możemy robić naprawdę dziwne i wręcz nielogiczne rzeczy. Tak jak zresztą możecie zaobserwować ten oto tutaj efekt. A wystarczy, że podskoczę i nagle okazuje się, że faktycznie świat wokół mnie istnieje. Nie będę ukrywał, jest to dosyć dziwne, ale i ciekawe. Mamy też nową płytę muzyczną, która oczywiście płyty muzycznej z wyglądu nie przypomina. Jest to klaps filmowy i nazywa się And Action. Oczywiście nawiązuje to do filmu Minecraft, który już wkrótce będzie miał swoją premierę. Posłuchajcie fragmentu, jak brzmi ta płyta. Mamy też kolejnego Ghasta. Do letniego dropu został zapowiedziany Happy Ghast. Tutaj dostaliśmy Angry Ghasta. Jest zdecydowanie większy od standardowego i bardziej agresywny. Zresztą zgodnie z nazwą. Angry Ghast, kiedy nas atakuje, wygląda naprawdę przerażająco. Bardzo. I w przeciwieństwie do swojej standardowej wersji strzela od razu trzema pociskami naraz. Do tego pociski nie dość, że śmiercionośne, to również mocno destrukcyjne, jeżeli chodzi o teren. Mocny przeciwnik. Mamy też te oto nowe budki. Budki, które gdy założymy, nie będą specjalnie nas chroniły, ale mają ciekawą właściwość. Mianowicie, jeżeli trzymamy spację, to jak widzicie, mocno nas przyspieszają, a nawet potrafią nas mocniej wybić w górę. Działa to na podobnej zasadzie jak w przypadku konia. Przynajmniej jeżeli chodzi o pasek expa, który oczywiście zmienia się na niebieski, tak samo jak w przypadku ujeżdżania tamtego moba. Muszę przyznać, że zabawa z tymi budkami jest naprawdę niesamowita. Jeżeli macie możliwość odpalenia tego snapshota, naprawdę szczerze polecam pograć na nim, żeby choćby pobawić się przy pomocy tych butów, bo zabawa jest po prostu przednia.
Po zabiciu pewnej liczby mobów tego samego typu, przy jednym z dropów dostaniemy trofeum. Trofeum, którym jest gablota. Gablota z miniaturką moba, którego zabijaliśmy. Trzeba uczciwie przyznać, choć wygląda to dziwnie, to jednocześnie przyjemnie i satysfakcjonująco. A oto inne przykłady gablot z innymi mobami. Z każdego po jakimś czasie to wyleci. Jak widzicie, to wciąż nie wszystko, co wam omówiłem, ale tymi rzeczami zajmiemy się bardziej szczegółowo w dalszej części materiału i będę wam to pokazywał w ich naturalnych warunkach. Wróćmy do hubu. Na środku, jak widzicie, mamy dosyć interesujący blok. Jest nim Minecrafter. Nazywa się przypadkowo tak jak nasza gra. Po dwóch stronach naprzeciwko siebie widzimy migające drzwi. Są to drzwi, które możemy otworzyć specjalnym kluczem, który czasem nam wypadnie podczas robienia questów. Po jednej ze stron mamy uliczkę wspomnień. Po lewej i po prawej jest ogromna ilość w rządku poustawianych bloków, które nazywają się Mine Revisitor. Uliczka jest naprawdę długa. Możemy iść przed siebie dalej i dalej i wciąż dalej, aż w końcu dotrzemy do borderu. Tak, ten korytarz ma ponad trzydzieści milionów kratek długości. To szalenie dużo. Mamy też tutaj naprawdę dużą ilość ograniczeń. Na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale wystarczy tylko otworzyć ekwipunek i nie mogę nic nałożyć, jeżeli chodzi o zbroję. Mój crafting jest wyłączony, chociaż co ciekawe ma trzy na trzy sloty. Do tego cały mój ekwipunek oprócz paska szybkiego wyboru i tarczy jest zablokowany. I tutaj przychodzi nowa opcja, która jest niejako spełnieniem moich minecraftowych marzeń. Odkąd sięgam pamięcią, gracze bardzo narzekali na Minecrafta, że idzie za bardzo w stronę gier R P G. Mi ten kierunek bardzo się podobał i marzyłem, żeby w końcu ta gra stała się R P G-iem. I w tym żartobliwym update'cie w końcu się to stało. Po kliknięciu klawisza U otwiera nam się interfejs drzewek rozwoju. Wygląda jak znane nam wszystkim advancementy, ale bynajmniej nimi nie są. Mamy tutaj aż sześć zakładek. Jest eksploracja, jest crafting, jest zbieractwo, jest też walka, są zwierzęta i oczywiście szkoła ciężkich doświadczeń. Również w prawym górnym rogu tego okienka widzimy poziom.
W tej chwili mam poziom zero, a to właśnie przy pomocy poziomów naszego expa możemy te wszystkie skille sobie odblokowywać. Każda z tych rzeczy ma swoją odpowiednią cenę, jeżeli chodzi o expa. Odblokowanie budków, które przed chwilą wam prezentowałem, to aż poziom czterdziesty. Każdy ze skillów jest opisany, czasem bardziej szczegółowo, czasem zdecydowanie bardziej enigmatycznie. Zapewne interesuje was kwestia zdobywania expa. Do tego będziemy potrzebowali tego oto bloku, czyli Minecraftera. Po otworzeniu jego interfejsu zobaczymy kilka ciekawych rzeczy. Od góry mamy pasek poziomu, poziom pierwszy zero na sto. Z czasem będziemy mogli to donatować, żeby móc ten stół ulepszyć. Również tutaj widzimy dwa sloty. Jeden jest slotem, w który coś możemy włożyć, drugi zaś slot, z którego możemy coś wyjąć. I stąd wyjmujemy przedmiot, który nazywa się Mine. Tytułowe CraftMine, wytwarzanie kopalni. To, co mogłoby wydawać się ekwipunkiem, nim oczywiście nie jest. Są to swego rodzaju szablony. Szablony, których mogę użyć oraz takie, których użyć nie mogę. Jak widzicie, w tym przypadku nie mogę użyć na przykład kur, ale mogę użyć żaby, świnie, krowy czy też owce. Są to moby, które będę mógł sobie włączyć w odpowiedniej kopalni. Oprócz tego jestem w stanie zmienić sobie właściwości, typ świata, a nawet takie rzeczy jak chociażby biom, na którym dana kopalnia będzie się znajdowała. Po prawej stronie możemy zobaczyć szablony jeszcze nieodkryte. Po najechaniu na każdy zobaczymy podpowiedź, co musimy zrobić, żeby móc ten szablon odblokować. Za chwilkę wszystko zobaczycie, na jakiej zasadzie to działa. Zatem ogarnijmy sobie pierwszą kopalnię. Jak widzicie, będę miał tutaj wyjście powierzchniowe, będą spawnowały się kurczaki, biomem będzie polana, a także będą pojawiały się wrogie moby zombie. Jednak wolałbym, żeby tutaj były żabki, więc teraz jak widzicie dodatkowo żaby mogą się pojawić, ponieważ tym oto szablonem sobie to zmodyfikowałem. I jest to właśnie kopalnia numer jeden. Po kliknięciu tego aktywuje się ten blok poprzez wysyłanie promienia jakby beacona, który zmienia swoje kolory w górę na niezbyt dużą wysokość oraz w środku tego promienia będzie kręcił się jakby globus, miniaturka Ziemi. Świat jest gotowy, bym się do niego wybrał. Wystarczy kliknąć na globus i jak widzicie nad paskiem szybkiego wyboru pojawia się komunikat z odliczaniem. Komunikat, który się powiększa, trzęsie i wydaje mocne dźwięki.
Aż w końcu przeniesiemy się do pierwszego naszego świata. Jako że ekwipunek jest cały zablokowany, nie możemy nawet korzystać z craftingu, więc w związku z tym mamy na spawnie tutaj crafter. Jego możemy używać i to on będzie nam początkowo służył do zdobywania pierwszych przedmiotów. Oczywiście tutaj nie jest inaczej, musimy zacząć od wydobycia drewna. Przyda mi się do stworzenia łódki i odblokowania pierwszego schematu. Zatem skorzystajmy z craftera. Jeżeli chodzi o wartość, to do tego przejdziemy za chwilkę. Przeróbmy sobie wszystko na deski. Z desek zrobimy łódeczkę i po ustawieniu jej na wodzie dostaniemy pierwszy schemat. Schematy, jak sami widzicie, mają swoje charakterystyczne narożniki. To właśnie po nich będziemy mogli rozpoznać, że jest to przedmiot, który z pewnością przyda nam się do tworzenia kolejnych światów. Stworzymy sobie jeszcze dwa toporki, ponieważ chciałbym zapolować na kilka zwierząt. Ważne jest, żeby zdobyć trofea. I po ubiciu czwartego kurczaka, jak sami widzicie, trofeum wpadło w moje ręce. Co ciekawe, to trofeum nie ma żadnej wartości. Jednak każdy inny przedmiot, jak widzicie, ma. Piórko ma zero kropka zero sześć, sam kurczak surowy zero kropka zero osiem, łódka zero kropka zero dwadzieścia pięć i każdy inny zresztą ma swoją wartość. Jest to wartość expa, którą dostaniemy po opuszczeniu świata. Dlatego warto, będąc tutaj, troszkę rzeczy porobić, by jak najwięcej rzeczy ze sobą zabrać do hubu, bo wtedy zostaniemy nagrodzeni expem, którym to znowu będziemy mogli odblokować kolejne umiejętności. Umiejętności pomogą nam zdobywać kolejne expy i aż w końcu wyekspimy sobie całkowicie naszą postać, tak jak sobie tego życzymy. Jeśli pomyśleliście o tym, że warto w takim świecie zabijać inne moby, żeby zdobyć expa, to jest to jak najbardziej dobry pomysł, bo to, co sobie wyekspimy, zabierzemy ze sobą. Możemy nawet bez problemu na bieżąco na danym świecie odblokowywać sobie kolejne umiejętności, co jak widzicie idzie bardzo powoli. Gdy już znudzi nam się eksploracja na danym świecie i byśmy chcieli wrócić do hubu, by stworzyć zupełnie inny, musimy poszukać takiej oto konstrukcji. Konstrukcja jest bardzo charakterystyczna za sprawą chowającej się i wysuwającej jakby anteny. Jest to oczywiście ten sam promień, który widzieliśmy w hubie i również jest tutaj identyczny globus, który się kręci i to właśnie w niego musimy kliknąć. Po kliknięciu będziemy musieli znowu odczekać dziesięć sekund, by zostać przeteleportowanym. Gdy to się już stanie, wszystkie nasze przedmioty oprócz trofeów znikną, zmienią się w exp A także wypadnie nasz mine. Mine, który możemy zabrać do uliczki wspomnień, pamięci i na przykład w tym miejscu go umieścić. Jest to miejsce, w którym bez problemu będę mógł wrócić właśnie do tego oto znowuż świata. Różnica jednak jest taka, że nie muszę szukać ponownie tej konstrukcji, a dostałem nowy przedmiot, który wygląda i technicznie rzecz biorąc jest przekolorowanym okiem Endu, ale po kliknięciu bez problemu znowu wrócę do hubu. Ale my jeszcze na chwilkę wrócimy do naszego poprzedniego mina. Otóż prawdopodobnie interesują Was ikonki widoczne w lewym górnym rogu. Otóż są to ikonki, które informują nas o cechach danego świata. Pierwsza mówi nam o tym, że mamy stąd wyjście powierzchniowe. Następna informuje nas o tym, że spawnują się tutaj kurczaki. Dalej widzimy, jaki typ kamienia jest na całym świecie. W tym przypadku mamy andezyt. Oznacza to, że nie spotkamy tutaj ani jednego bloku kamienia, diorytu czy chociażby granitu. Dalej rodzaj świata. Zwykły, zwyczajny, niespecjalnie wyróżniający się na tle konkurencji. Jest też tutaj główny biom, mamy informację, że spawnują się tutaj zombiaki, mamy też informację, że czasem znajdziemy tutaj stepy sawanny, co zresztą jak najbardziej jest zgodne z rzeczywistością. I ostatnia informacja mówi nam o żabach. Wróćmy do Minecraftera. Jak widzicie, mam już osiemdziesiąt na sto poziomu pierwszego. Dajmy sobie tutaj troszkę expa i jak sami widzicie, exp uciekł mi z paska szybkiego wyboru, ale wskoczyliśmy na poziom drugi. Mogę sobie zdecydowanie bardziej dopasować kolejny świat. A jeżeli chodzi o te kwestie, to jeżeli chciałbym następne szablony, będę musiał oczywiście sprawdzić różnego rodzaju podpowiedzi. Przykładowo, jeżeli chciałbym mieć szablon związany z granitem, muszę gdzieś wydobyć granit. Jeżeli chciałbym zdobyć szablon związany ze snifferem, dostałem informację, że ten lubi kwiatki, czyli muszę kwiatki niszczyć, zbierać, aż w końcu dostanę i też ten szablon. Ciekawiej jest również w przypadku na przykład krowy grzybowej. Tutaj dostałem informację, że muszę po prostu podnieść grzyba, więc spróbujemy się tym zająć na świecie kolejnym. Dostosowując typ świata, niestety nie mogę jeszcze wybrać latających wysp, ale wybierzemy sobie lodową wyspę, więc jedno włożymy sobie tutaj, zaś do drugiego slotu niech będą może owce. Odpalmy sobie ten świat i do niego się przedostańmy. I jesteśmy na miejscu. Ponownie widzimy sawannę, jest crafter.
Ale nie ma oczywiście tutaj tej lodowej krainy. Otóż jest. Na tych blokach poruszam się, jak zresztą sami widzicie, niczym na lodzie. Po prostu wszędzie się tutaj ślizgam. Ciekawostką jest to, że owszem, nie mogłem włączyć sobie latających wysp, ale to dlatego, że do tego świata były one już domyślnie przypisane. Jak sami widzicie, faktycznie ten świat w ten sposób się tutaj wygenerował. Rzecz naprawdę ciekawa. Żeby wam zaprezentować, co się stanie, jeżeli danego świata nie ukończę, pozwólcie, że wskoczę sobie tutaj, by zginąć. Otóż wówczas ten świat mi wypadnie, ale z taką czerwoną poświatą. I niestety oznacza to, że ten świat nie został przeze mnie ukończony. I również tak samo jak ten, mogę sobie go tutaj włożyć i w razie co ponownie odwiedzić, ale już nie muszę szukać sobie wyjścia głębinowego, tylko mogę użyć ponownie tego oto przedmiotu. Niestety po śmierci straciłem swój exp, więc nie jestem w stanie dalej sobie ulepszyć mojej postaci. Jeżeli zdecydujecie się grać na tym snapshocie, polecam cały czas na bieżąco punkty expa wydawać. My wskakujemy teraz do świata kolejnego. W konfiguracji wydawałoby się dość nieciekawej, chociaż środowa żaba ma tutaj zdecydowanie lepszy drop expa. Spróbujmy odblokować sobie kolejne wzory. Mamy tutaj kwiatki, więc może po niszczeniu ich w końcu za chwilkę wpadnie nam wzór na sniffera. I dokładnie z oczekiwaniami tak też się stało. Wystarczyło poniszczyć trochę kwiatów. Na tym świecie pozwolę sobie przygodę zakończyć. I proszę bardzo, expik ładnie się tutaj, jak widzicie, wysypał, bo dość sporo zebrałem kwiatków. I oczywiście kolejny już trzeci świat nam ładnie tutaj wypadł. Mam dwudziesty czwarty level. Zamiast ulepszać swoją postać, ulepszę sobie Minecraftera, tak żeby mieć zdecydowanie wyższe poziomy, co myślę zdecydowanie się opłaci. I udało się dobić do prawie szóstego poziomu. Co interesujące, po prawej stronie w nieodkrytych rzeczach możemy znaleźć rzeczy, których Minecraft normalnie nie ma, jak chociażby tutaj ta główka moba zapomnianego, czyli iluzjonera. Pójdźmy do kolejnego świata w zdecydowanie bardziej szalonej konfiguracji, najbardziej szalonej ze wszystkich dotychczas. I oto przed nami latające wyspy. Na tym świecie troszkę popracuję i zrobię sobie kilof drewniany, by móc w końcu wydobyć kamień. Z niego zrobię sobie oczywiście kamienne narzędzia i parę ciekawych rzeczy, mam nadzieję, uda mi się tutaj odblokować. A podczas kopania kamienia wypadły mi schematy na, jak sami zresztą widzicie, kozy. Dosyć niespodziewane to było.
Tutaj ze względu na dużą ilość słoneczników zdecydowałem się ich trochę pozbierać. Mają całkiem niezłą wartość, więc dosyć sporo expa powinienem dostać po wejściu do hubu. Zatem zobaczmy, jak dużo punktów expa dostanę za te wszystkie moje zdobycze. Może nie robi to wrażenia, ale całkiem sporo tego powinno wypaść. I faktycznie, jak zresztą widzicie, tak też się stało. Bardzo, bardzo duża ilość. I oczywiście kolejny świat do naszej drogi pamięci. pięćdziesiąty szósty poziom już jest na tyle dużym, że warto byłoby w końcu zainwestować w rozwój swojej postaci. Oczywiście cały czas działa to na tej samej zasadzie, czyli klikam w jakieś okienko, odblokuję sobie daną rzecz i następne rzeczy również są możliwe dalej do odblokowania bez najmniejszego problemu. Kolejny świat już nie ma żadnej, jak zresztą tutaj widzicie, konfiguracji. Jest już dla mnie przygotowany. Jest to świat, na którym odbędzie się coś ciekawego. Zresztą zobaczcie sami. Otóż piąty świat jest naprawdę szalony i nietypowy. Do dyspozycji mamy jedynie łóżko, iglo i zejście do naprawdę płytkiej piwnicy, nawet bez mobów. Za to na szczęście tutaj jest więcej narzędzi, które na pewno nam się przydadzą, na przykład poprzez zrobienie generatora kobla do dostania się na górę. Na potrzeby odcinka jednak ja to pominę. Zwróćcie uwagę, jak niesamowicie prezentuje się ta mapa. Jest wprost nie z tego świata i to w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Wow! Zatem skróćmy sobie proces powrotu i zostaniemy nagrodzeni za dużo szybsze przejście tej mapy niż standardowo. I jak widzicie, udało się. Dodatkowo dostałem specjalny klucz, do którego za chwilkę przejdziemy. Omówmy sobie zatem ten oto klucz. Dostajemy go za każdym razem, gdy ukończymy specjalny świat. A z moich obserwacji wynika, że dzieje się to co pięć kolejnych kopalń. Pomimo że brzmi to dziwnie, to właśnie w ten sposób to działa. Tym kluczem możemy odblokować sobie te oto drzwi. Po użyciu klucza na drzwiach wystarczy kliknąć Open i generuje nam się kolejne pomieszczenie. W tym przypadku mamy farmę trzciny cukrowej. I na tym to polega rozbudowywanie ciągłe hubu. Czasem będzie pomieszczenie ze skrzynkami, a czasem coś zupełnie innego. Niczym na Skyblocku.
Być może zainteresuje Was, jak dużo dostaniemy expa, jeżeli cały nasz ekwipunek będzie wypełniony najcenniejszą rzeczą, jaką mamy w Minecraft, czyli blokami netherite'u. Więc przekonajmy się. Mówiąc, że expa wypadła gargantuiczna ilość, byłoby raczej niedopowiedzeniem. Tego jest po prostu niesamowicie, niesamowicie dużo. Wręcz ciężko nawet zgadywać, na jakim poziomie to się zatrzyma. No i mamy odpowiedź. tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem poziomów. To bardzo dużo. Jestem również przekonany, żebyście chcieli zobaczyć, jak prezentuje się nasza postać po odblokowaniu tych oto wszystkich umiejętności. Cóż, jest dosyć nietypowo, trzeba przyznać. Powiedziałbym nawet, że bardzo nietypowo. Jest to coś wykraczające poza rozumowanie przeciętnego gracza Minecrafta. I to serdecznie wam wszystkim samemu polecam obadać, jak to działa. To tyle na dzisiaj byłoby ode mnie. Mam nadzieję, że zarówno żart od Mojangu, jak i filmik, trochę przegląd, trochę zwykłe granie wam się spodobały. I z przyjemnością będziecie oczekiwali kolejnych filmów typowych dla mnie, jeżeli chodzi o normalne przeglądy snapshotów, a dużo wskazuje na to, że dzisiaj wpadnie pierwszy snapshot do dropu letniego, a w nim Happy Ghast. Całkowite przeciwieństwo tego bydlaka, który strzela trzema kulami naraz. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!